Piotr Wróblewski po niesamowitym pojedynku na XCAGE 9. Przede wszystkim gratuluję wygranej. Wydaje mi się, że im dłużej pojedynek trwał, tym lepiej dla ciebie, tym lepiej się czułeś i odnajdywałeś się w oktagonie.
Pierwsza runda była dla mnie ciężka, nie mogłem znaleźć dystansu. Seweryn obalił, ale druga i trzecia należała do mnie. Kontrola pozycji, łokcie, obijanie przeciwnika, to co ćwiczyłem na treningach z Arkadiuszem Sobolewskim, wyszło.
Rozmawialiśmy przed walką, mówiłeś pierwsza lub druga runda, ale chyba nie jesteś zawiedziony mimo wszystko, że trzecia.
Troszeczkę jestem, miała być pierwsza bądź druga, ale był początek trzeciej, też nie jest źle.
Mhm. Te pedalady, znaczy w zasadzie, co według ciebie odgrywało największą rolę, w jaki sposób go przełamywałeś?
Kontrola i obijanie.
Mhm.
Łokcie, zrobił dewastację na twarzy, potem już trójkąt zakończył pracę.
A widziałeś to, że Sergiusz poddaje się w trakcie walki? Bo on zwalniał tempa, ja to widziałem tak z zewnątrz.
Widziałem, że kondycyjnie siada, no i zacząłem dociskać go, dociskać. Bardziej dynamicznie wchodziłem w parterze tymi łokciami, tymi uderzeniami. Zaowocowało.
Ja siedziałem przy jednym z sędziów punktowych, on punktował, do tego momentu był remis. Zgadzasz się z tym?
No i dlatego nie zostawiam decyzji w rękach sędziów, bo według mnie wygrywałem tą walkę i nigdy nie zostawię. Spróbuję nie zostawiać decyzji sędziom.
Muszę przyznać, że jedno bardzo pozytywnie mnie zaskoczyło, to, że po walce w szatni był lekarz, który sprawdza stan twojego zdrowia. Nie wiem, czy to było w poprzednich edycjach. Bardzo profesjonalnie.
Nie. Bardzo profesjonalne w poprzednich edycjach nie było, ale polskie MMA na galę się poprawia, jest bardziej światowe.
Mhm.
Według mnie jest na bardzo wysokim poziomie już.
Także ja tobie życzę samych światowych pojedynków i światowych rywali. Dziękuję bardzo za twój czas i gratuluję.
Dziękuję, mogę podziękować kilku osobom.
Oczywiście.
Przede wszystkim chciałbym bardzo podziękować moim trenerom Nikodemowi Zatowce, Arkadiuszowi Sobolewskiemu, Gracjanowi Rynkiewiczowi oraz Tomkowi Stasiakowi. Oraz wszystkim sponsorom Esto, Voice Toys, Bezer Club, Heban Schody i Autocentrum. Bez nich ciężko by było finansowo.
Gratuluję jeszcze raz świetnego pojedynku.
Dziękuję bardzo.